Moi drodzy, obiecaliśmy Wam niecodzienne nagranie. Jutro w środę w Teatrze imienia Słowackiego o 12:30 odbędzie się koncert dedykowany specjalnie nam, seniorom, przez świetnych krakowskich artystów. I właśnie dzisiaj, w przeddzień tego koncertu, mieliśmy ten zaszczyt i przyjemność móc porozmawiać z artystami, którzy przygotowują się do jutrzejszego wydarzenia. I powiedzieli nam od siebie bardzo dużo ciekawych rzeczy. A co powiedzieli? Posłuchajcie.
Jakub Oczkowski, wspaniały pieśniarz, cudowny głos, tenor, drugi, a może młody Kiepura, w każdym razie tak nazywany, jest dzisiaj w Krakowie. Jesteśmy na próbie koncertu dla seniora, koncertu noworocznego, który w środę, czyli 13 stycznia w Teatrze Słowackiego.
Tak. Tak.
Co możemy o tym koncercie powiedzieć? No i po prostu zaprośmy wszystkich do oglądania.
Jest mi niezwykle miło, że to już kolejna inicjatywa z ramienia miasta, z ramienia pana prezydenta Jacka Majchrowskiego, kolejny koncert właśnie dla drogich seniorów i szanownych seniorek, na który serdecznie Państwa zapraszam. Już jutro, 13 stycznia o godzinie 12:30 będziemy łączyć się z Państwem w transmisji na żywo z przepięknych, bajecznych wnętrz Teatru imienia Juliusza Słowackiego. W koncercie, jak sam tytuł zapowiada, najpiękniejsze piosenki, którymi wprowadzimy Państwa w nowy rok. Przepiękne polskie szlagiery lat 20., 70., 80., jak również wielkie przeboje ze światowego repertuaru. Wraz ze mną plejada gwiazd krakowskich, ale również ogólnopolskich można powiedzieć, bo wspaniały Jacek Wójcicki, jedyna niepowtarzalna Bożena Zawiślak-Dolny, Wiktoria Węgrzyn-Lichosyt i orkiestra Arte Symfonico pod dyrekcją Mieczysława Smydy. Bądźcie Państwo z nami, zapraszam serdecznie na ten koncert.
Jednym słowem, szanowni państwo, widzimy się jutro z Jakubem Oczkowskim i jego przyjaciółmi w Teatrze Słowackiego.
Tak.
Oczywiście my oglądamy was wirtualnie w transmisji internetowej.
W transmisji internetowej dla nas jest to naprawdę bardzo bolesne, że nie możemy spotkać się z Państwem na żywo, ale niech takim życzeniem noworocznym dla wszystkich Państwa i dla nas artystów będzie to, abyśmy jak najszybciej mogli spotkać się w operach, teatrach, filharmoniach, estradach i salach koncertowych.
Szanowni Państwo, koncert z piosenką w Nowy Rok dedykowany seniorom. Chciałam od siebie dodać, że jestem bardzo szczęśliwa, że mogę przed Państwem wystąpić i w takim repertuarze. Ja uważam, że powinnam się urodzić co najmniej 50 lat temu, ponieważ te piosenki, które Państwu towarzyszyły w młodości, są mi najbliższe i tak naprawdę takie piosenki uwielbiam śpiewać najbardziej. Dla takiej publiczności jak Państwo, gdzie Wam ten repertuar jest bardzo bliski, dlatego spotkanie z Państwem, co prawda online, ale bardzo mnie cieszy i im więcej takich spotkań w moim życiu zawodowym, tym będę szczęśliwsza. Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Pozostaje nic innego mnie, seniorowi, życzyć Tobie wspaniałego nowego roku, zresztą młodej, młodej matce i zaprosić wszystkich na ten koncert.
Bardzo dziękuję. Tak, bardzo serdecznie wszystkich zapraszamy na ten koncert.
Co śpiewasz?
Śpiewam wspaniałe utwory, bardzo się cieszę, bo dość zróżnicowane, ale takie, które ja myślę są mi najbliższe, bo jest piosenka z tekstem oczywiście Agnieszki Osieckiej, Niech żyje bal, a jakże, no tekst absolutnie aktualny. Och, myślę, że on nigdy nie przestanie być aktualny, naprawdę. I też wspaniała kompozycja. Śpiewam coś ze światowego repertuaru, czyli oczywiście Edith Piaf, piosenka pod tytułem Milord. No też myślę, że karnawałowo, absolutnie. Coś z lat 70. pojawi się również Anna Jantar. Pojawią się też takie przeboje, które uważam, że podczas każdego koncertu powinny wybrzmieć, ponieważ takie piosenki kocha estrada, czyli dziś prawdziwych cyganów już nie ma. Więc też zapraszamy bardzo serdecznie, bądźcie Państwo z nami.
Zapraszamy.
Będę śpiewał swoim kolegom, <laughs> seniorom, bo już się też zaliczam do grupy seniorów. No takie piosenki, które wszyscy lubimy, piosenki, które znamy, więc będą to piosenki, które Państwo doskonale znają i lubią, bo ja na przykład uwielbiam okres dwudziestolecia międzywojennego i dawne polskie komedie, filmy z piosenkami i będę śpiewał właśnie taki medley złożony z kilku piosenek, tych najfajniejszych z dawnych polskich komedii. Już nie zapomnisz mnie, gdy moją piosenkę spamiętasz. No mam między innymi takie. Poza tym zaśpiewamy też Serce, to taki przebój z filmu Świat się śmieje. Na pewno Państwo kojarzą tę komedię z Lubow Orłową w roli głównej. Serce to najpiękniejsze słowo świata. No to jest taki nieśmiertelny Przebój, evergreen, standard, który no, powinniśmy wszyscy znać, ale też będzie piosenka, którą skomponował Jan Kanty Pawluśkiewicz i pochodzi ona z filmu Wodzirej. W tym filmie Jerzy Stuhr gra, jak Państwo pewnie pamiętają, człowieka, który zabawia ludzi na krakowskich dancingach, Feniksie, Warszawiance. Na pewno Państwo pamiętają te miejsca, gdzie jeszcze był wtedy magik, striptease obowiązkowo, śledzik z wódką, no i oczywiście był Wodzirej. I będę śpiewał Ritmo Carnavale. To był hit z tego filmu właśnie, bo to jest Ritmo Carnavale. Tym raz do roku można się wyszaleć. No i takie to będą, mam nadzieję, miłe piosenki. To tylko tak brzmi, że dla seniora, ale myślę, wszyscy jesteśmy młodzi, przede wszystkim duchem i mam nadzieję, zdrowie też Państwu dopisuje, czego bardzo z całego serca w co dopiero rozpoczętym 2021 roku wszystkim serdecznie życzę.
Bożena Zawiślak-Dolny, diwa krakowskiej opery, najwspanialsza i najpiękniejsza Carmen w historii Krakowa.
O, no tak mówię.
Tak mówią, więc ja nic.
A co pan na ten temat? <laughs> Ale to nie o tym mowa teraz.
Ale bardzo mi się podobało.
Dobrze, dziękuję.
Koncert dla seniorów z piosenką na Nowy Rok. Co śpiewa pani?
Proszę Państwa, co śpiewam? Śpiewam ukochane piosenki. Ukochane piosenki, chociaż jedną z nich wykonuję po raz pierwszy, lata 20., lata 30. Włodzimierza Korcza. A z innych utworów i piosenek nie będę mówić. Państwo mnie znacie, bo wielokrotnie, jeżeli była taka możliwość, dołączałam do repertuaru z okazji różnych koncertów. Moi kochani, wszystkiego dobrego w nowym roku i przede wszystkim oczywiście zdrowia, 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 bo reszta sama przyjdzie. Zapraszam do Teatru Słowackiego na godzinę 12:30 na koncert. Śpiewamy i gramy dla Was. Dla mnie jest to też jeszcze szczególne miejsce, bo kiedyś tam pracowałam, bo kiedyś tam śpiewałam i w tych pięknych wnętrzach nasz repertuar, myślę, że zabrzmi jeszcze dodatkowo wspaniale. Całuję Was mocno.